Siemano, z tej strony MARCO PL, Marco Tracker, jak tam woli kto, bo już trackerkę robię, jak widać, pędzę sobie przed siebie. I co, tak sobie postanowiłem, że nagram film pod kątem tym, czy warto robić prawo jazdy na ciężarówki i w tym zawodzie pracować. Tak więc zapraszam! No więc jak to jest z tym zawodem kierowcy, jeżeli chodzi o kategorię C+E? Czy warto, czy nie warto? Ja powiem tak, jeżeli, drogi widzu, po prostu lubisz jeździć, już jeździsz osobówką dużo kilometrów, po prostu poczułeś, że lubisz jeździć dużo kilometrów, no to już jest jeden plus, że warto, jeden warunek, że warto robić prawo jazdy, nie? Drugie, że się nie boisz jeździć. No przede wszystkim dużo trzeba cierpliwości mieć, uwagi podczas jazdy. No, trzeba uważać na różne, różne pojazdy, bo to różnie jeżdżą niektórzy. I dlatego po prostu, że tak powiem, cierpliwość trzeba mieć, trzeba mieć nerwy na wodzy, jak to się mówi, bo to różnie bywa w zawodzie kierowcy. Ale no przede wszystkim właśnie to na pierwszym miejscu bym stawiał to właśnie, że musisz lubić, znaczy musisz, ty po prostu chcieć, no musisz chcieć po prostu, że tak powiem, lubić jeździć, nie? Chcieć, lubić, jak to nazwał, nie? Bo jeżeli nie będziesz lubiał jeździć dużo, bo ciężarówką to trzeba tak gdzieś 600-700 km na dzień zrobić, nie? Zależy ile tam, czy się autostradą jedzie, czy co. No ja tak gdzieś na oko tak strzelam, nie? No ale no po 9, czasem nawet 10 godzin się można jechać, nie? Tak więc no trzeba sobie to wyobrazić, że siedzisz i jedziesz, no wiadomo, 4,5 godziny jedziesz tam maksymalnie, później przerwę robisz i znowu 4,5 i później przerwę i znowu godzinę, nie? No, jeżeli byś tak na maksa już cisnął, ale to już na maksa, nie? Ja nie powiem, bo ja w starej firmie, jak robiłem rok temu, ponad półtorej roku temu, no to cisnąłem. Robiłem po 15 godzin, pracowałem, bo na godziny miałem płacone, to robiłem jak najwięcej godzin, żeby naczaskać, nie? No. A że ja lubię ten zawód, no to ja wróciłem do zawodu, nie? Owszem, byłem przez rok, no ponad roku nie miałem na ciężarówki, na B miałem, a na ciężarówki nie miałem. Ale no walczyłem o to, żeby odzyskać, no i wszystko ok. Badania wszystkie dobrze wyszły, lekarz stwierdził, że mogę jeździć dalej, nadal. Tak więc po prostu wróciłem, nie? Ale to nie ten temat na ten film. Temat tutaj jest o tym właśnie, czy warto robić. No i czy warto właśnie? Ja myślę, że warto. Jeżeli no nie masz jakiegoś zawodu wyuczonego, jeżeli, drogi widzu, nie masz jakiegoś zawodu wyuczonego, typu hydraulik, elektryk, w ogóle jakiegokolwiek zawodu, którym byś dobrze zarabiał, To zrobić prawo jazdy na kategorię C plus E warto zrobić. Oczywiście właśnie trzeba lubić to, żeby nie zrobić tylko i mieć w ramce prawo jazdy wklepane, tylko żeby po prostu już wsiąść i siadać od razu za fajerę, jak to się mówi w żargonie kierowców, siadać za fajerę i ogień na tłoki, nie? No i po prostu zarabiać kasiurę, nie? W Polsce teraz nie wiem, jak się jeździ, ile się zarabia w Polsce po krajówce. Wiadomo, na krajówce jest mniejsza stawka na pewno. Jeżeli międzynarodówkę robisz, większa stawka na pewno będzie. Pewnie mniej busy, bardziej masz takie długie trasy wtedy międzynarodowe, no to wiadomo, załóżmy z Polski jedziesz do Francji albo do Anglii właśnie, bo jeżdżą z Polski do Anglii też kierowcy, bo wiadomo. Także no przede wszystkim trzeba tak chcieć, lubić, nie? Ja w Polsce jak zacząłem jeździć, no nie powiem, bo też chciałem się nauczyć jeździć, bo to też na początku człowiek taki nie był, nie miał doświadczenia. No, każdy kierowca, który siada pierwszy raz za stery ciężarówki, to nie ma doświadczenia, musi się przyuczyć, to tamto, siamto. No i po prostu no poszedłem do takiej, jakie poszedłem, to poszedłem firmy, no firma nie była za dobra pod kątem tym, że płaciła słabo w porównaniu do tego, co ja tych godzin robiłem, ale to też nie ten temat. Po prostu no robiłem w takiej firmie, jakiej robiłem, no jakieś tam doświadczenie nabrałem też w tej firmie, trzeba plus z tej firmy wziąć. Ja teraz właśnie nauczyłem się po prostu wyciągać plusy z każdej sytuacji z życia wziętej, nie? Po prostu, no robiłem u jakiego robiłem, u takiego robiłem pracodawcy, na jedno przyjął mnie bez doświadczenia, no bo taka firma była, to przyjęła. Jaka była, taka była, ale mnie przyjęła. Na początek pojeździłem te 10 miesięcy, chyba bodajże u niego, u tego pracodawcy, no później, że tak było jak było, to po prostu nawet bez wypowiedzenia, żebym się tam zwolnił, bo już po prostu miałem wywalone, pojechałem do Anglii. I mi w Anglii, powiem wam, bardzo odpowiada kierowca zawodowy. Bardzo. Tu się mi bardzo spodobał ten zawód. Dlaczego? Bo na przykład, czy to głupie kapcia złapiesz, nie musisz wymieniać sam. Jak robiłem u tej firmie w Polsce, na krajówce jak jeździłem, to miałem raptem trzy kapcie, aż trzy kapcie złapałem, bo opony słabej jakości były, już stare i te, no to przy naczepie, to przy ciągniku. No i po prostu musiałem te wszystkie kapcie wymieniać ręcznie, klucz i ogień. I rurki przedłużane i ogień na tłoki, nie? I weź wymieniaj takie koło. Raz w zimie, raz, nie, na początku to było w lecie, upał jak skurczybyk, no ale cóż, trzeba się poświęcić było, nie? A teraz tutaj jak w UK jeżdżę, to powiem wam, no mega mi się kultura jazdy podoba tutaj w UK, nie? Jeżeli chodzi o prowadzenie ciężarówki. Przede wszystkim ciężarówki tu wszystkie są w automacie. No, jednym makamentem w UK, nie wiem dlaczego, ale dużo ciężarówek nie ma lodówki. Nawet teraz tą aktualnie jadę ciężarówką. Jestem jako na tramping zatrudniony, co prawda przez agencję, ale jako tramping, nie? Czyli że cały tydzień w kabinie będę. Od piątku teraz pracuję do wtorku, nie?
No i po prostu lodówki nie ma w tym Volvie. A dlaczego? Bo podobno starzy kierowcy, ci co na kontrakcie robią w tej mojej firmie, w tej firmie co teraz jadę, to starzy kierowcy sobie pozajmowali ciężaróweczki, no i wywalone jaja mają, nie? No i ty masz jechać bez lodówki. Ale wiecie co, pomyślałem sobie, że sobie kupię sobie taką lodóweczkę przenośną i już nie będę się przejmował, wyjebane będę miał za przeproszeniem. No ale dobra, sorry, że tak trochę odskoczyłem od tematu. Wracając do tego, no co tu by jeszcze powiedzieć, no to trzeba kochać. Oczywiście w cudzysłowie mówię to. Ten zawód trzeba kochać. Wiecie co, każdy zawód, jeżeli wykonujesz zawód, który lubisz, który kochasz, czy to elektryk, czy to kurde hydraulik, czy to budowlaniec, czy to jeszcze jakiś stolarz, bla bla bla, lekarz, doktor, bo doktor a lekarz to też różnica, ale po prostu jeżeli kochasz ten zawód, to po prostu ty go będziesz uwielbiał robić, ty go będziesz kochał, uwielbiał, do końca życia będziesz robił, nie? No, ale przede wszystkim, żeby właśnie się dowiedzieć, czy właśnie ci się będzie podobała ta robota, taka praca, taki zawód, to właśnie na początku sprawdź sobie samego, czy ty osobówką lubisz duże kilometry nabijać. Czy jeździłeś za kierowcę na imprezy chłopakom, czy nie, czy po prostu grymaśny jesteś, nie lubisz jeździć. Bo jeżeli ty nie lubisz jeździć, drogi widzu, nie lubisz jeździć osobówką już na początek, no to marny będzie z ciebie kierowca. Przede wszystkim masz się nie bać, masz znać, wiadomo, w miarę ogarniać topografię, no wiadomo, w tych czasach to są nawigacje. Ja sam do nawigacji jeżdżę, nie ukrywam, bo mnie to śmieszy, jak niektórzy kierowcy mówią, że nie używają nawigacji, a jeden kolega mi mówił, że właśnie rozmawiał z innym kolegą na konferencyjnym i ten jeden mówi, a ja nie używam nawigacji, a zaraz mówi nawigacja, za 500 metrów skręć w prawo. No, także wiecie, w tych czasach każdy nawigacji używa, tylko tak są tacy Janusze transportu, że twierdzą, że oni nie używają nawigacji, nie? Także w tej dziedzinie, jeżeli byś się bał, kierowca młody, początkujący, że pobłądzisz czy coś, są nawigacje w miarę, są te nawigacje dobre, ten TomTom na przykład, no TomTom jaki jest tam jest, AIGO, Garmin, ale chyba TomTom jest taki najlepszy, bo jak jeździłem właśnie w starej firmie, to ta stara firma miała TomToma wgranego w takiego tableta, to mi fajnie objazdy wytyczało i w ogóle jak były jakieś korki, to mi też zaraz wyliczała automatycznie mi wyliczała trasę. Także fajnie, fajnie, no po prostu, no co by tu jeszcze więcej powiedzieć? No, chyba nie ma co za dużo tu nawijać. Nawijam jak PKS z Krakowa do Warszawy. <laughs> Nie wiem, kiedy taki PKS jeździł. No ale co mi to tak pipczy przecież? Nie wiem, dlaczego mi tak zapipczało? A, może dlatego, że auto jechało blisko mnie. Być może, no. Nie wiem dlaczego. Ja się trzymam swojego pasa. No i do czego zmierzam? Czekajcie, pozwólcie, że się napiję Starbucksa kafę.
Widzicie? O, jakie są zalety? Zalety są, stawka jest dobra, godzinowa. Przynajmniej jak w UK robię, to po prostu ja sobie na godzinki robię. Jesteś kowalem własnego losu, to podkreślam. Ja jak teraz byłem zdegradowany do magazynu, musiałem iść na najniższą krajową robić, na magazynie zapierdzielać z Rumunami. Porażka, porażka, powiem wam, nigdy wam nie życzyłbym robić z Rumunami na magazynie, nie? To jest normalnie tragedia. Owszem, dużo pewnie Polaków w Anglii robi z Rumunami, czy to w Niemczech pewnie też jest Rumunów dużo, podejrzewam. Jaki to jest język dziwny, ciężko zrozumieć. No, nie rozwijasz wtedy języka angielskiego, no bo na magazynie tylko robisz z Polakami albo z Rumunami, także no cofasz się w rozwoju, nie? Tutaj właśnie rozwijasz język, bo jeżeli jeździsz na dostawy, na załadunki, to operujesz po angielsku, mówisz, no, że przyjechałem załadować się, przyjechałem to, tamto, no różne jakieś tam po prostu coś trzeba powiedzieć, nie? Jesteś panem sytuacji, jesteś kowalem własnego losu przede wszystkim, jeżeli jesteś kierowcą zawodowym, nie? Po prostu to ty wykonujesz pracę, pracodawca ci daje pracę, papiery, dokumenty i po prostu on wie wszystko, bo ma GPS-a, on wie, jak chce, to ci sprawdzi na GPS-ie i on ci dupy nie zawraca co chwilę, on ci targetu nie sprawdza. Jeżeli ty masz na godzinę, to sobie robisz spokojnie na godzinę, bo ty masz bezpiecznie dojechać do celu. Z punktu A do punktu B masz dojechać bezpiecznie, w miarę na czas dojechać i żeby jakichś tam problemów większych nie było. Także no naprawdę, no jest tych parę plusów, no pierwszy plus to tak, jeżeli lubisz jeździć, no to to jest jeden plus, jeżeli lubisz podróżować, drugi plus, jeżeli lubisz robotę samotnika, taką samotną, bo to jest trochę taka w samotności praca, bym powiedział. Mi to odpowiada, bo wiecie dlaczego? Kolejne, słuchanie muzyki, mogę sobie słuchać muzyki, puszczę sobie muzykę jaką chcę, leci mi muzyczka sobie podczas jazdy, jaka mi się tylko podoba. Na magazynie pamiętam robiłem, to nie było muzyki, nie było radia żadnego, tylko trzeba było zapierdzielać przy tych butelkach. Jak akurat w ostatniej firmie robiłem, to butelki musiałem segregować. Porażka, tragedia, taka robota, to no tragedia, nie lubię magazynu. Nigdy w życiu, mam nadzieję. Oczywiście nigdy nie mów nigdy, bo właśnie rok musiałem być na magazynie, no bo niestety z przyczyn zdrowotnych, no niestety musiałem iść, nie? No, ale no, co tu jeszcze, jakie są tu plusy właśnie tego? No, zarobki na pewno dobre, elastyczny czas pracy, taki, znaczy nie do końca może elastyczny, bo wiadomo, no, jeżeli chodzi o zawód kierowcy, to wiadomo, ty nigdy nie wiesz, czy dobrze na czas wrócisz, ale jeżeli tak jakbyś robił u Niemca, że tylko po Niemczech byś jeździł, tak jak ja jeżdżę tylko w Wielkiej Brytanii, to ja tylko Wielką Brytanię robię, ja nie opuszczam Wielkiej Brytanii, wyspy, ja nie wyjeżdżam poza wyspę, czyli z reguły to ja wiem, że wtedy i wtedy zjadę do domu, wiem, że ja we wtorek zjadę, musiałby się nie wiem co odwalić, ale to by musieli ściągnąć kogoś, kierowca albo coś, albo ewentualnie szósty dzień bym robił, nie? Bo ja sobie robię po 5 dni, nie potrzebuję więcej, robię 5 dni, wypauzuję się spokojnie, cała pauza wykręcona i wystarczy mi, nie? No i wiadomo, no pieniądze są dużo lepsze, także nie ma się co oszukiwać, nie? Nie ma się co oszukiwać, nie? Jest o wiele, wiele lepiej. No.
Także no chyba wszystko, myślę, powiedziałem. No, przede wszystkim musisz lubić jeździć osobówką, że jeżeli jeszcze nie jeździłeś ciężarówką nigdy, a chcesz zrobić prawo jazdy, się zastanawiasz, to musisz zobaczyć, czy ty lubisz jeździć. Czy ty w ogóle osobówką chociaż 200-100 km dla ciebie to nie jest morderka. 300 km jak zrobisz, czy to nie jest dla ciebie mordercza jazda, czy po prostu to sprawia ci przyjemność. Bo jeżeli ci sprawia, no to już jest jeden punkt do tego, że po prostu raczej odnajdziesz się w zawodzie kierowcy, nie? No. Także to tyle bym chyba powiedział. Co tu więcej, chyba nie będę przedłużał tego filmu. Piękna pogoda w Anglii. Także cóż, nic mi nie pozostało życzyć jak pięknego dnia. Miej dzisiaj wspaniały dzień! Hej!